Tworzenie systemów informatycznych, etap ósmy, testowanie oraz poprawki. W tym momencie posiadamy system informatyczny już niemal gotowy. Da się po nim klikać, da się z niego korzystać, jednak nie został on jeszcze udostępniony klientom, ponieważ trzeba upewnić się, że nie zawiera on błędów. Gdy zakończona została implementacja, możemy założyć, że te błędy gdzieś są. Teraz tester, zarówno po stronie software house'u, jak i zamawiającego klienta zwykle, powinien system przetestować i znaleźć ewentualne niedociągnięcia i zgłosić je programistom. Zwykle testerzy tworzą scenariusze testowe, czyli opisują przez pryzmat scenariuszy, co w systemie da się zrobić. Takim podstawowym może być założenie konta lub zakup produktu. Gdy taki scenariusz podzielimy sobie na kroki, to jesteśmy w stanie zawsze w sposób powtarzalny testować aplikację i mieć pewność, że wszystko w niej działa. Dziękuję.